W dzisiejszym odcinku dowiesz się, dlaczego jedno złe jabłko potrafi zatruć cały zespół, jak narzekanie wpływa na mózg, zdrowie i relacje, jak przestać narzekać i odzyskać spokój.
Adam Szaran.
Katarzyna Szaran.
W tym programie rozmawiamy o rozwoju osobistym, motywacji i o sprzedaży. dwa tysiące szósty rok, eksperyment Bad Apple, doktor Phelps. Eksperyment polega na tym, że doktor bierze swoich badanych i dzieli ich na grupy. Czteroosobowe zespoły, które mają rozważać jakieś zadanie z zakresu zarządzania. Natomiast do tych grup wstawia też czasami aktorów, którzy udają normalnych uczestników, jak to zawsze w eksperymentach bywa, i przyjmują role. Role są takie. Ktoś jest jerkiem, czyli takim, tłumaczylibyśmy, kretyn. Ktoś jest i ten i ma się zachowywać w sposób cyniczny czy arogancki, dopowiadać serio, widać, że nigdy nie, nie zarządzałeś, że, że źle wykonujesz to zadanie, ma po prostu dawać komentarze. Ale mamy też kogoś w roli slacker, czyli takiego próżniaka, leniwego, biernego. On ma też docinać i ma mówić, nie chce mi się, poczekam, co wymyślicie wy. No i mamy też downera, czyli przygnębiającego, takiego pesymistę i mówi, to i tak się nie uda, po co się w ogóle starać. Tego typu docinki też stosuje. No i są też normalne zespoły, które nie mają tych aktorów, natomiast finalnie liczy się to, czy zadanie zostało dobrze wykonane i w jakim stopniu zostało ono dobrze wykonane, dlatego że nagrodą jest sto dolarów dla najlepszych zespołów. I co się okazuje? Tak jak Państwo zapewne wiedzą, no ten jeden element obciąża tak bardzo zespół, że o trzydzieści, a nawet do czterdziestu procent gorsze wyniki mają zespoły właśnie z tym aktorem, który przybiera jedną z tych trzech ról. Okazuje się, że to nie siła y, tych trzech osób, które są zdolne w zespole, ciągnie zespół do przodu i daje wyniki, ale tak naprawdę najbardziej liczy się obciążenie przez tego pesymistę. Więc pesymista, który czasami nas drażni, a czasami, e, czasami po prostu w jakiś sposób jest tolerowany, on ma bardzo duży wpływ na wyniki.
No i tutaj musimy przejść do mm, narzekania. Czy mm, zastanawiali się Państwo, ile my dziennie narzekamy? Już pomijam to, że jesteśmy narodem, który lubi narzekać, to generalnie mimo tego, że nie ma jakichś takich bardzo mm, konkretnych badań, to w ogóle w literaturze uśredniono, że dziennie narzekamy od piętnastu do trzydziestu razy.
W takim, na takim etapie to można dostać nawet etykietę takiego no, narzekacza wręcz, no bo trzydzieści razy dziennie chodzić i narzekać, no to rzeczywiście może być dołujące dla otoczenia, ale też dla samego narzekającego.
Tak jest. W ogóle moim zdaniem takie badania to są niedoszacowane, to znaczy one, by powin- one są negowane oczywiście, bo trzeba by było je osadzić w odpowiednim środowisku, trzeba by było jakoś pomniejszyć tą grupę, no bo wydaje nam się, że tutaj Europa Środkowo-Wschodnia by bardziej narzekała niż jakieś takie kraje bardziej na, naświetlone na, przez słońce, prawda?
No mówię. Dokładnie.
Natomiast rzeczywiście to jest tak, jak, jak mówisz, że my raczej dążymy do tej dobrej energii, właśnie dlatego do tych narodów takich, które mają, przynajmniej prezentują więcej optymizmu, niż do tych takich narzekaczy, takich nazwijmy, czy pesymistów. Stąd też pojawia się to wykluczenie społeczne, ryzyko wykluczenia społecznego.
Mhm.
Ale to jest tylko jedna z... Mamy już dwie, dwa problemy z pesymistami. Po pierwsze obciążają cały zespół, ale po drugie też sobie szkodzą, bo ich ludzie przestają akceptować, wypluwają poza, poza krąg. Natomiast jest jeszcze trzeci problem. On wiąże się ze zdrowiem. Bo okazuje się, że jest, no na psychologii na przykład taki przedmiot miałem jak psychosomatyka i tutaj narzekanie jest powiązane z tym, że jesteś w ciągłym stresie, a jak jesteś w ciągłym stresie, no to kortyzol po prostu ci skacze, a no hormon dobry, potrzebny, ale nie w sposób ciągły.
Mhm.
Więc jak ja jestem w ciągłym stresie, mam cały czas kortyzol podniesiony, to on może uszkadzać nawet organy wewnętrzne, a na pewno wpływać na ich funkcjonowanie. Mogą się pojawić problemy zdrowotne właśnie z tym związane.
Dokładnie. Jest jeszcze taka e, tak zwana ruminacja, czyli to jest takie mielenie negatywów. Ciągle myślimy o tym, e, co się, e, że tak powiem, o problemie, który nie jest rozwiązany. Czyli właśnie narzekamy na coś, my na, na co my nawet nie mamy do końca rozwiązania, ale mielimy ten problem, przeżywamy tragedię, która się nie wydarzyła i to sprawia, że znowu mamy taki bodziec bez rozwiązania i nasz stan, mimo tego, że e, nie jest w faktycznym problemie w danym momencie, ale głowa jest w tym problemie i to sprawia, że my po prostu cały czas jesteśmy narażeni na ten taki stres ciągły.
Tak, no bo następuje efekt werbalizacji, to znaczy, że to, co mówisz, o czym mówisz, staje się twoją prawdą, więc e, mózg nie odróżnia prawdy od fikcji.
Mhm.
E, to jest takie ujęcie niby teoretyczne, ale ono też jest biologiczne. Chodzi o to, że to, co my sobie wyobrażamy, czym żyjemy, staje się naszą prawdą i z tego biorą się emocje, niezależnie od tego, jaka, jaki jest stan rzeczy. Czyli jeżeli my sobie pomyślimy tylko, że ktoś o nas źle myśli, zinterpretujemy jego minę jaką taką, która uderzy w nas, to już teraz popatrzcie Państwo, już czujemy emocje. Przecież to nie musi być prawda, że on coś ma przeciw nam, ale to jest nasza prawda.
Więc jeżeli my cały czas mamy takie prawdy w głowie, które nas dołują, no to zaczyna się to nakręcać i pogarsza po prostu nastrój.
Mhm. Tak, ale jeszcze bym chciała wspomnieć o koruminacji, bo okazuje się, że jak taki chroniczny narzekacz spotka drugiego takiego narzekacza i tak sobie siądą razem i razem będą mielić wielkie, wszelkie negatywy i razem narzekać na wszystko, co jest możliwe, no to okazuje się, że oni nawet mogą w pewnym momencie zacieśnić relacje, ale e, niestety nie obędzie się to bez wpływu na ich zdrowie, ponieważ mogą pojawić się u nich stany lękowo-depresyjne.
O.
No bo jak siedzę i z kimś narzekam, to w zasadzie się utwierdzam, że rzeczywiście jest tak źle, jak sobie myślę, nie? Jak, jak wymyślam, więc znikąd ratunku.
Tak, czyli znikąd ratunku, no bo <laughs> my byśmy chcieli w pewnym momencie dojść do rozwiązań, a, a tutaj znikąd ratunku.
Tak.
On mówi, że jest źle, ja potwierdzam, że jest źle, więc on mówi, że jest jeszcze gorzej, a ja mówię, nie, jest jeszcze gorzej niż gorzej. No i tak się ponakręcaliśmy i poczuliśmy tylko lęk. Relacje się zacieśniły. Natomiast y, relacje mogą się też zacieśniać w, przez narzekanie w szerszym gronie. Natomiast w szerszym gronie zawsze jest ryzyko, że jednak ktoś chciałby rozwiązań już teraz, a nie narzekania, więc pojawia się to ryzyko wykluczenia społecznego też, nie?
Mhm, tak.
Bo wiadomo, są takie momenty, w którym chociażby w firmie coś jest wprowadzane, no to cały zespół tam ze sobą trochę pospiskuje, no ale jednak ludzie potrzebują wyjść w stronę dobrego, przejść przez te fazy emocji, które się pojawiają przy zmianie i dojść do kooperacji, nie? A taki narzekacz to powstrzymuje.
Mhm. No i zastanówmy się, skąd się to bierze to narzekanie, nie? No bo już nie, nie będziemy tutaj mówić, że to jest narodowe, <laughs> że to tradycja, dokładnie.
No dobra, no to skąd? Że to jest tradycja, nie? Tradycja.
E, tylko z czegoś to wynika.
Tak, tutaj badania takie są, które pokazują, że jest podział pomiędzy tym, co odziedziczyliśmy w genach, a tym, na co mamy wpływ i sytuacjami zewnętrznymi, które też coś w nas kreują. Badania dotyczyły dobrostanu, ale generalnie chodzi o to, że my mamy pewnego rodzaju zdolność do zauważania tych dobrych rzeczy bądź złych rzeczy. I stąd też jakby pojawił się dobrostan, no bo jak zauważamy dobre rzeczy, to nam jest później finalnie lepiej. Natomiast to zauważanie złych, złych rzeczy, no to możemy wziąć jako pesymizm. I okazuje się, że pięćdziesiąt procent naszej tendencji w tym zakresie pochodzi z naszych genów. To znaczy, że została odziedziczona. Niektórzy mówią, gena nie wyrwiesz. No to to jest pięćdziesiąt procent. Natomiast dziesięć procent pochodzi z sytuacji zewnętrznej takiej, na przykład gdzie się urodziłem, w jakim kraju, jak tam jest, w jakiej rodzinie, czyli to są takie okoliczności zewnętrzne, a czterdzieści procent to są sytuacje, na które mam wpływ, czyli to, jak ja prowadzę swoje życie, co ja w tym życiu robię, ile osiągam, no po prostu mam na to wpływ. I wiesz, co mówią? Mówią, jak ja mówię o tym na szkoleniach, to ludzie mi mówią, ojej, to mamy naprawdę znowu znikąd ratunku, bo gena nie wyrwiesz, to jesteśmy bardzo mocno obciążeni, to jest zła informacja. A naukowcy mówią zupełnie co innego, że to jest bardzo dobra informacja.
Bo czterdzieści procent wpływu to jest ogromny wpływ na sytuację. To znaczy, że możesz poprzez pewnego rodzaju mhm. proste ćwiczenia, możesz wpłynąć na swój mózg w taki sposób, że za chwilę będzie ci dużo lepiej, że będziesz czuł dobrostan, czuła dobrostan.
Tak. No tak, i takie modne jest teraz, może modne to też zły wyraz, no ale generalnie powszechne i uważam, że to jest bardzo sprawdzające się w życiu, to jest praktykowanie wdzięczności.
Tak.
Czyli bycie po prostu wdzięcznym. Z jednej strony myślę sobie, dobra, to jest złe, tu pogoda nie taka, coś tam mi nie wyszło, no ale z drugiej strony zastanawiam się nad tym, za co mogę być danego dnia wdzięczny. I dobrze jest przez trzy tygodnie sobie, zwłaszcza jeżeli ktoś bardzo ma tendencję do narzekania, przez trzy tygodnie pomyśleć sobie codziennie o jednej, najlepiej o trzech rzeczach, za które jesteśmy wdzięczni. Podobno są badania, które mówią o tym, że taka praktyka może wejść w stały nawyk, no ale jed- i jednocześnie zniwelować to nasze narzekanie.
Yy, tak.
Jeszcze modna jest afirmacja teraz, nie wiem, czy wiesz, to też, nie?
Afirmacja. No ja jakoś nie stosuję, ale modna. No, bo ona też zmierza w kierunku tego, żeby sobie wyobrażać to, co jest dobre, żeby sobie poprawiać nastrój.
Tak.
Ja ci powiem jeszcze kiedyś tak trochę dla żartu, a trochę, żeby pokazać mechanizm. Można wyćwiczyć mechanizm. Francuskie zdanie jest takie, matotou. Matotou, dobrą stronę, że.
Dobrą stronę.
Nie? Czyli cokolwiek ci się dzieje, no to mówisz, szukasz dobrych stron tej sytuacji. Natomiast jest jeszcze jeden aspekt związany z badaniem, od którego zacząłem, że tam, gdzie w grupie był lider, który był taki prowadzący, sterujący rozmową i potrafił wyprowadzić, wyprowadzić jakby tego pesymistę z sytuacji, w której on narzeka, do, do faktów i do działań, to się okazywało, że takie grupy nie były już obciążone tym pesymistą. Więc nasza rola jako liderów w zespołach jest bardzo duża do tego, żeby prowadzić tą dyskusję w stronę rozwiązań i wtedy pozostali ludzie nie będą tak cierpieli przez pesymistę. Tak czy inaczej, przez odpowiednie ćwiczenia może zmienić swojego, swoją strukturę mózgu nawet w sposób fizyczny. Tam synapsa z synapsą się łączy, budują się białka, więc w sposób fizyczny zmieniasz umysł do zauważania dobra, bo pesymizm się nie opłaca.
I za dzisiejszy program bardzo dziękujemy. Zapraszamy na naszą stronę adam szaran kropka p l i na nasze kanały Choć coś ci opowiem i Inżynieria Sprzedaży.
Zapraszamy.